Ogólnie, widzowie, zaczynamy gdzieś. Wbiłem na serwa od razu. Jest za koblem, a potem do gówno. Nie wiem, co to jest. Więc idziemy na szczęście nikogo nie ma na serwie. Ostatnie barierno. Labirynt. To nie tu. Dobra, nie będę tego rozwalał. Nie wiem. Z drugiej strony. Nie. O. No tu coś jest. <clears throat> Nie mam siekiery, żeby to rozwalić. Nie, nie, nie. Nie będę to rozwalał 2 godziny. Zrób tam labirynt, sami sobie bawić, jak coś się nie bawić, a nawet zabawy nie wiem z kim. Zobaczcie, tu nic nie ma. Tu nic nie ma. Tu, tu, tu. Aha, tu nie ma tego. Dobrze, się podbudowywał, ale chcę tylko zobaczyć, czy to nie ma go. To nie tu. Tu się zaczyna labirynt. To nie tu, to nie tu. To nie tu.
Słuchajcie, zobaczmy coś, tam coś jest. Ogólnie. Dobra, ja stąd wychodzę, chcę się rozejrzeć w ogóle. Dobra, ja chcę zobaczyć, co to jest, bo... Aha, dobra, nie powinno mnie tu być chyba. Dobra. Port. Port. To chyba jedyna rzecz, którą fajną zrobił. Fajny ten port. Ja myszka mi się rozwaliła. Czekajcie, zobaczę. Może coś mi napisał. Nie, nic mi nie napisał. Jeszcze na górze jest. Kurde, teraz jakby takiego... Dobra, chyba mnie tu nie powinno być. No szkoda, że nie pobawiłem się w jego zabawę, ale w ogóle tam nie było tego przejścia. Co ja zrobiłem? Ups. No sorry, Blue Glut, ale dałeś mi za szybki kill.
Dobra, skrzynkę sobie też skopiemy. Ogólnie od razu idziemy do naszej bazy. Tam jest ten. Zresztą czasem nie odnajduję sam, gdzie jest ta baza. Szkoda, że ten kilof nie ma żadnej niezniszczalności. Ale trzeba będzie mu dać jakąś niezniszczalność. Albo naprawę. No i czekajcie, bo ja <clears throat> miałem... Co zrobiłem? Dawaj mi to. Ja miałem gdzieś... Dobra. Czekajcie. A nie ma tego gówna, co ja napisałem. Ja ale jestem głupi. Dobra, gdzie jest jego domek? Ogólnie tam jest jakieś więzienie, zaraz zobaczymy. Trzeba też rozkopać te wieśniaki, tych wieśniaków. Aha. Wejście na mury, pozdro. Pewnie te bloki wziął z mojego tego. <clears throat> Mało tego jedzenia mi dał. Ale przynajmniej coś dał, więc to miło z jego strony. Zbychu. Chodź tu, Zbychu.
Ogólnie oczywiście trzeba się mu sprzeciwić troszkę. Więc zaraz zobaczycie, co będę robił, ale już jak skraftowałem nożyce, to chyba się domyślicie, co będę robił. Jak ja mam tam wejść? Może to coś w bazie coś zrobił. Zaraz biorę sobie trochę bloków kobla, przecież zabroni mi. Trzeba to skopać. Ogólnie muszę naprawić, że mogą być screeny, bo nie wiem, jak to zrobić. Przynajmniej wełnę będziemy mieli, spoko. Czerwona wełna ładna jest, ale nie na mury. <laughs> Jakby była różowa, to by było fajnie, ale będę na niego mówił red glut, bo teraz jest chyba czerwony. 56 tej wełny mam. To jest 15 minut trwał film. Akurat te nożyce skończyłem, więc trochę lipa. Ogólnie chyba wiem, jak go pokonać. Wy słyszycie te dźwięki z Minecrafta. Ustawienia. Muzyka i dźwięk. Wyłączone. No i git, chyba teraz jest git.
Już mam tej wełny. Prawie 3 staki. Szkoda, że nie ma takiego kilofa, który rozwala bedrock. Ta wioska przynajmniej ładnie wyglądała. No teraz tak średnio wygląda. Dobra, to od tyłu można zostawić, ale zobaczmy, jak to teraz w ogóle wygląda. Tu trzeba zniszczyć. Tu, no. Dobra. 3 staki mi starczy tej wełny. Idziemy do bazy, bo wiem, jak go pokonać chyba. Tylko to jest bardzo duży wysiłek. Ale to baza jest. Nie, dobra, nie da się pływać łódką na ten. Dobra, nie da się pływać tą łódką, jak z czego się wysiada shiftem. <clears throat> Na piechotę jest szybciej. A, dobra, jeszcze muszę jedną rzecz zrobić. Zapomniałem. Słucham schody. O, siema Zbychu. No. Dobra, bym po prostu spalił. Leży. Fajne rzeczy mi dał ten blue. Nie wiem jeszcze, on jest dobry czy nie. Weźmy trochę rozwalmy tą drogę z kobla. Jezu, tu są moja specjalnie. Robimy taką drogę. Proszę.
Dobra. Gdzie jest nasza baza? O, to bambuko urosło. Dobra, co musimy zrobić? Musimy zrobić to. Działać bardziej tak. Wiecie jak? Właśnie nie wiecie, że musimy odkładać nasze cenne rzeczy do skrzynek. Nienawidzę tej bazy, nie? Walić tą bazę. No, teraz jest git. Jest to. Dobra, musimy to trochę ulepszyć, tą bazę. Musimy się przespać. Jak chcecie zobaczyć mojego królika, to piszcie, bo mam królika. Tak wiem, to jest dziwne, że dopiero teraz wam o tym mówię. Dobra, że to chyba mam naładowane. Lag. Ogólnie, nie wiem, tego mieczyka grabież milion. Musimy odłożyć takie ity. Będą te ity takie dobre. Tarczę możemy sobie zostawić, łuk odłóżmy, strzały odłóżmy.
Dobra, i ogólnie zrobię jeszcze tutaj jakieś ładniejsze pomieszczenie, bo wygląda to okropnie. Nie powiecie, że nie wygląda to okropnie. W tym odcinku to będzie na tyle. Zrobię tu jakąś bazę i ogólnie wyjaśnię wam plan, jak pokonać Gluta. Myślę, że jak jest czerwony, a był niebieski, to musimy dać mu coś niebieskiego. Jak jest glutem, czyli takim slime'em, to musimy mu dać cały pokój ze slime'a z wodą. Nie wiem, skąd ja wezmę slajmy. Możecie mi pisać, gdzie slajmy najczęściej się respią, bo ja nie wiem. No i to będzie na tyle. Elo.